Ta płyta jest skierowana do kundlów, odmieńców, śmieci, wariatów, czyli do wszystkich tych, którzy poruszają się, którzy egzystują gdzieś na obrzeżach norm ogólnie przyjętych.
Kundle, odmieńcy, śmieci, wariaci, obywatele degeneraci, ej, duszy podpalacze, tu my tym, ej, wy, ludzie psy, mokra wasza sierść, ej, będziemy dziś smutek łyżkami jeść.
Przy okazji Jezus Maria Peszek jest taka spora zmiana we mnie, bo przede wszystkim zajęłam się w dużo większym stopniu robieniem muzyki, więc tak naprawdę teraz jestem głównie muzykiem. Również ta płyta jest tak jakby bezkompromisowa i tak radykalna, że wszelkie próby jakichś takich trików, czy też uatrakcyjniania jakimiś przebieraniami, czy czymś takim, wydały mi się absolutnie nie na miejscu i rzeczywiście nie nazwałabym tego ascetyczną formą, natomiast minimalistyczną. Jeśli chodzi o nasz występ w Głogowie, no to gramy w takim wyjątkowym zupełnie miejscu, bardzo niedużym. I jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy tutaj wystąpić, natomiast także warunki, w których występujemy, no, uniemożliwiają jakąś taką spektakularną odsłonę tego koncertu, ale to myślę, że nie jest absolutnie potrzebne i że sobie dobrze poradzimy. Jezus wydał mi się bardzo odpowiednią postacią, ponieważ Jezus może to nie jest aż tak nagłośniony element jego biografii, natomiast miał bardzo dobry, jakby to powiedziała młodzież dzisiaj, przelot. Właśnie z takimi jednostkami, które niekoniecznie podążają utartym szlakiem i zawsze znajdywał dla nich czas i miejsce, dlatego wydał mi się odpowiednim patronem.
Nie ogarniam, Jezus Maria, nie ogarniam, wiem. Jezus Maria Peszek, niepotrzebne
Myślę, że taka postawa jest w sumie dość powszechna, tylko jakoś akurat tak się zdarzyło, że te słowa, które ja zapisałam, stały się być może po raz pierwszy takim, jakby ktoś ubrał w słowa to, co bardzo wiele osób czuje, więc to nie jest jakaś odkrywcza ani teza z mojej strony, ani nic odkrywczego. Natomiast jest tak, że po raz pierwszy to zostało nazwane, być może po raz pierwszy to zostało wykrzyczane, powiedziane i pewnie dlatego ludziom jest to gdzieś bliskie i dlatego się tym posługują. A ja się tylko cieszę, bo to znaczy, że nie jestem totalnym odmieńcem i że jednak nie zwariowałam, jak niektórzy myślą.
Ja nie dobro narodowe, ja tu skórą drzazga, samo mięso duszy, ja porno, ja miazga, jak czarny kot, ja wściekły pies, jak chwast, ja blizna, i ja niechcianych słów, jedyna ojczyzna.
Odczuwam taki czasami niedosyt i brak i jakby niemożność znalezienia słów odpowiadających temu, co chcę przekazać. I dlatego jakby te moje zapasy z polskim językiem stąd się biorą. Także to nie jest taka jakby sztuka dla sztuki, tworzenie i wymyślanie, że teraz wymyślę coś, czego nikt jeszcze nie powiedział albo nie stworzył, tylko staram się jak najprecyzyjniej i tak naprawdę jak najprościej przekazać to, co mam do powiedzenia. I czasami brakuje po prostu słów. I dlatego się w tym grzebię, żeby to było skuteczne i jak najbardziej szczere, jak najbardziej bezpośrednie i tak proste, jak to jest tylko możliwe.
Załamanie nerwowe, to pogotowie, załamanie nerwowe, po pogotowie.
I ja myślę, że warto, że trzeba. Przynajmniej ja nie mam już nic do stracenia i nie mam wyboru i taka jest moja droga. Oczywiście to nie znaczy, że to jest bezbolesne i że to nic nie kosztuje, wręcz przeciwnie, jest to dość wyczerpująca droga, jaką sobie wybrałam, ale dopóki mi starczy siły i to wydaje mi się, że to jest absolutnie moja droga i to jest potrzebne. I z tego, co mam głosy od ludzi, taka postawa jest wyzwalająca, daje dużo wiary w to, że można właśnie żyć inaczej i daje mi to tyle siły, że równoważy te wszelkie napaści, które oczywiście, do których jestem przyzwyczajona, chociaż rzeczywiście tą razą było ich dużo więcej niż się mogłam spodziewać.
Jest dobrze, tak mi dobrze, jest dobrze, dobrze mi. Jest dobrze, tak mi dobrze, jest dobrze, dobrze mi. Ale fajnie, gdy głowy ktoś zapalił mi żarówkę, zamiast serca mam czerwoną ultra szybką wyścigówkę, na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Ale fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staję wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem jestem dziś.